Hej kochani, hej! Dzisiaj mamy taką nowość. Zakupiłam tych nowości 7, czyli wydałam 70 zł. Taki będzie wkład na dzisiaj. Zdrapka bardzo szybka, będziemy szukać diamentu albo podkowy. Podkowa nam tutaj mnoży, a ja byłam w dwóch punktach, w jednym wzięłam 5, a w drugim 2. Zobaczymy, jak się spiszą. Trzymajcie kciuki. Zaczniemy od tych, gdzie mam tylko dwie z tego jednego punktu i zobaczymy. To jest z numerem 17, tamta będzie z numerem 16. No to szukamy tych diamentów i podków. Zobaczymy, jak to będzie. Póki co jest śliwka. Może w ten sposób zrobimy. O, winogrono. Po prostu mamy tutaj symbole i będziemy szukać naszych. Nic. W zasadzie nic nowego. No, ale nie będziemy tutaj zastanawiać się, jakie powinni wydawać zdrapki, oby tylko były z wygranymi. No, póki co nie widać żadnej wygranej, ale to dopiero początek dropingu, zobaczymy. No tutaj już w sumie końcówka na tej zdrapce, ale jeszcze mamy kolejne. Może się tam uda. Awokado, klucz i ananas, więc niestety tu nie mamy nic. Niestety się nie udało, ale tak jak mówię, mamy kolejne szanse. Tak jak powiedziałam, z numerem 16 teraz. No to patrzymy. Garniec. No, jeśli zielone, no to mamy awokado, tęcza, kier, klucz, cytryna. Nie ma nic naszego. No zobaczymy, czy cokolwiek tutaj wpadnie. Póki co mamy owocowo. Właśnie. Muszla, kwiat. Patrzymy dalej, już zbliżamy się do końca. Biedron.
No to niestety już wiemy, że ten jeden punkt na pewno zawiódł dzisiaj. Nie było wygranej. Przechodzimy do tego drugiego punktu i tu mamy numer 14. Może tutaj. Zaczynamy od tęczy. Więc tak. Garniec. Jak coś będzie, no to oczywiście powiem. Oby było właśnie. Żeby chociaż zobaczyć, jak to wygląda. <laughs> Nie no, wiemy, znamy akurat te symbole z innych zdrapek, bo nie są to żadne nowe symbole. Więc tak wiosennie. O, właśnie motylek nawet się pojawił. Tak mamy wiosennie, chociaż za oknem wcale nie jest wiosennie, zimno jest. Jak tam wytrzymujecie zimno? Jakoś? Ja oczywiście jestem bardzo za latem. 11 zdrapeczka z numerem 11. Ja zawsze uwielbiam lato, a zima to dla mnie jest koszmar. No ale co zrobić? Trzeba też wyłapywać pozytywy. Klucz, kwiat, awokado, winogrono, banan, biedron, ananas, tęcza. Ten symbol motylka jest bardzo ładny. Chociaż takie umilenie tutaj będzie w tej zdrapce, bo niestety wygraną nam nie umilą. Zostały ostatnie trzy zdrapeczki, ta będzie z numerem 8. No to patrzymy. Cytryna, czyli tak na kwaśno niestety zaczynamy. Kwiat. Jest ten piękny motylek. Tak. Patrzymy dalej.
Muszę. Awokado, banan, pik, kier, wiśnie i tęcza. No widzicie, kochani, sami jak to jest, że czasem jest ciężko cokolwiek wygrać. No i mamy zdrapeczkę z numerem 4. Przedostatnia już dzisiaj. Mamy śliwka, korona, cytryna, klucz. Jest motylek, może. Może za tego motylka powinni coś płacić, bo chociaż one się trafiają, bo te podkowy jakoś nie widać ani diamentów. Cokolwiek mogłoby wpaść, chociaż jedno i już by było lepiej. No dziękuję za wysłuchanie. Szmaragd. Tu go podpisali jako szmaragd, nie diament, ale no fajnie wysłuchali w końcu, więc możecie zobaczyć, że tak wygląda. Mamy wygraną jakąś, więc już jest milej. Przynajmniej zobaczyliśmy nowość. Winogronko. Ostatni to jest symbol na tutaj to jest melon jako arbuz. No i co mamy? Dyszkę, ale jest fajnie, bo chociaż wpadła jakakolwiek wygrana i mogliśmy zobaczyć ten symbol paproszki oczywiście. I ostatnia tutaj przed nami z numerem 3. Patrzymy. Wisienki, ananas. Patrzymy dalej. Muszę karo. Biedron się pojawił, później kwiat, banan, motylek właśnie, pik, korona i jabłko. Kochani, nie wiem, czy widzieliście końcówkę, przepraszam, bo się skupiłam na zdrapce, a jednak ten ekran gdzieś na niego nie spojrzałam, przepraszam. Ale nie było oczywiście tutaj nic. Gdyby było, to byście wiedzieli. Zapraszam na bardzo szybkie podsumowanie. Podsumowanie jest takie, no jak sami widzicie, tylko mamy dyszkę, zwróciła nam się dyszka, czyli 6 dyszek jest na minusie.
Ale powiem Wam, że tak czułam, że to nie będzie dobra premiera, więc nawet jak zobaczyłam ten symbol, to się ucieszyłam, że jednak nie będzie taka jeszcze najgorsza, choć wiadomo, że minus spory. Nie czułam, no i wyszło, że moje przeczucie mnie nie myliło, ale jednak postanowiłam dla Was wziąć tą większą liczbę zdrapek. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki, będzie mi miło. A jeżeli są jakieś nowe osoby i oglądają i podoba się, to zachęcam do zostawienia subika. Życzę Wam dużo ciepła, no bo jest zimno. Niech będzie troszkę cieplej. Dziękuję za oglądanie. Pa!